Siemanko, z tej strony Krzysztof.
I Marcin.
Witamy na kanale Piwni Bracia. Dzisiaj mamy dla Was zupełnie coś innego. Przygotowaliśmy dla Was pięć piw, które powinien wypić każdy kibic. Bo wiadomo, euro to piwo, euro równa się piwo. Każdy musi wypić piwo na euro. <laughs>
Jutro mecz Polaków, więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do pierwszego piwa. Zaczynamy piwo od doktora Brew, czyli Perfect Lager. Idealne piwo na początek spotkania. Piękna piana, wysoka, piwo jest klarowne. W aromacie mamy nuty owocowe, lekka słodowość, czuć amerykańskie chmiele, czyli cytrusy, smaku słodowe, lekka goryczka, piana zostaje nam, oblepia szkło. Dosyć wodnisty, ale przez to bardzo dobrze będzie nam wchodzić. Gdyby tak smakował każdy lager, życie od razu byłoby piękniejsze.
Kolejną pozycją jest raciborskie zielone. Po pierwsze, barwa ta może nam się ewidentnie kojarzyć z boiskiem piłkarskim albo z Ludwikiem, jak kto woli. Po drugie, jeżeli twoja kobieta już kolejny dzień narzeka na to, że ciągle pijesz piwo na tych meczach, to powiedz jej, że kupiłeś sok kaktusowy. Chociaż w moim przypadku to nie zadziałało. Jedziemy z zapachem. Przede wszystkim słodowy. Kojarzy się z lagerem. W smaku podobnie. Mocno słodowe. Barwnik, który jest odpowiedzialny za ten kolor, nie wpływa raczej zna- znacząco na smak tego piwa. Z pięć dałoby radę dziabnąć na meczu.
A teraz piwo, które... Ej, gdzie jest mój szalik? A teraz piwo, które pomoże nam przełknąć smak porażki i goryczy, czyli Double I P A z browaru Birbant. Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo piwo no, uchodzi za jeden z lepszych egzemplarzy tego stylu. Wysoka piana, drobnopęcherzykowa, w barwie głębokie złoto, aromat, bardzo mocne, wyraziste cytrusy, czyli typowy chmiel citra. W smaku bardzo goryczkowe, czuć trochę karmeli, bardzo gładkie i przede wszystkim bardzo pijalne. Gdy wasza drużyna, typowana drużyna przegra, porażka nigdy nie będzie tak dobrze smakować jak z tym piwem.
Podczas Euro dwa tysiące szesnaście nie może zabraknąć tak zacnego stylu, jakim jest I P A. Więc ja w to miejsce wybieram jednego z lepszych zawodników. Rowing Jack z browaru Ale Browar. To piwo to jest jak Robert Lewandowski spośród wszystkich I P A. W aromacie mamy intensywną mieszankę owoców tropikalnych, cytrusów, czyli klasyka po prostu stylu. Cytrusy, cytrusy i jeszcze raz cytrusy.
Mmm, smaku, no petarda. Goryczka świetna, wysoka, ale bardzo dobrze zbalansowana ze smakiem, z aromatem. Idealnie odda charakter intensywnego meczu. Lekko ziemiste, co też fajnie odpowiada temu piwu. Może nawet ziołowość, ale intensywność cytrusów tutaj się wybija na pierwszy plan. Nie wyobrażam sobie meczu bez tego piwa. W tym zestawieniu nie może, no po prostu nie może zabraknąć piwa, które jest idealne do świętowania zwycięstwa Polaków, czy też ulubionej drużyny.
Czyli oczywiście mowa o porterze bałtyckim.
Ale wiadomo, portery bałtyckie Polacy robią najlepsze na świecie.
A my do tego zestawienia przygotowaliśmy portera bałtyckiego z browaru Komes, który już nie jeden medal na konkursach międzynarodowych zdobył. No i co my tu mamy? Beżowa piana, ciemne, nieprzejrzyste,
Aromat typowy dla tego stylu, czyli kawa, czekolada, mocno, mocno kawa.
palone też, no ale kawa, kawa jest ewidentna. No to chlub ten głupi dziób.
Mm, balsam dla mojego podniebienia.
Gładkie, takie przyjemne leci. Nawet słodka czekolada. Takie dziabnięcie lekkiej kawy.
Mm. No, ja bym powiedział, że taki właśnie aftertaste jest taki kawowy.
Mhm.
Świętowanie przy tym piwku będzie dwa razy lepsze, bo ma dwa razy więcej procent.
Życzmy sobie, żeby to piwo gościło po każdym meczu Polaków. Za jutrzejsze zwycięstwo nad Niemcami.
To są nasze propozycje na Euro dwa tysiące szesnaście. Jeżeli macie inne propozycje lub inne piwa wam lepiej się pije przy oglądaniu dobrego meczu, to dajcie znać w komentarzach.
Także wszyscy trzymamy jutro kciuki i powodzenia Polsko. Na razie, trzymajcie się.
Na razie, do zobaczenia.